Witam przedstawicieli mediów, witam trenerów na konferencji pomeczowej. Przypomnę, drużyna gospodarzy MLKS Motor Lubawa podejmowała drużynę GKS Pisa Barczewo. O zabranie głosu i podsumowanie spotkania prosił trenera drużyny gości, pana Pawła Radziwona.
Witam serdecznie. No mecz zaczął dla nas się bardzo szczęśliwie, bo już w trzeciej minucie strzeliliśmy bramkę i trochę ta bramka nas uśpiła. Bardzo mocno oddaliśmy pole przeciwnikowi, cofnęliśmy się zbyt mocno i tak naprawdę pierwsza połowa w męczarniach, ale tą wynik jednobramkowy dowieźliśmy do przerwy. Na drugą połowę wyszliśmy trochę z innym nastawieniem, chcieliśmy zacząć grać w piłkę trochę odważniej, większą motywacją i determinacją dążyć do zdobycia 3 punktów. No i to nam się udało. Zaczęliśmy trochę śmielej atakować, coraz częściej utrzymywać się przy piłce. Zaowocowało to drugą bramką Adriana Podgórskiego. Niepotrzebna ta bramka z naszej perspektywy na 2-1, bo wprowadziła dla nas nerwową końcówkę. No ale summa summarum cieszymy się bardzo mocno z 3 punktów na bardzo ciężkim terenie w Lubawie. Także dziękuję.
Dziękuję trenerowi drużyny gości. O zabranie głosu, podsumowanie spotkania prosiłem trenera drużyny gospodarzy MLKS Motor Lubawa, pana Krzysztofa Malinowskiego.
Na wstępie gratuluję Pawłowi zwycięstwa. Co do naszej gry, tutaj już Paweł też powiedział, bardzo szybko stracona bramka. Druga kolejka, drugi ten mecz, gdzie musimy gonić wynik, nie zawsze da się tego przeciwnika dogonić. Nie możemy wychodzić tak nastawieni na pierwszą połowę, tracić bramkę gdzieś tam z dorzutki, bo to nawet nie był strzał. Gdzieś obrońca schylił głowę, bramkarz za późno zareagował. 2-3 minuty po stracie tej bramki mieliśmy od razu kapitalną sytuację, gdzie trzeba zachować chłodną głowę. Nie zawsze na siłę to jest dobrze, trzeba gdzieś poszukać tego rogu, spokojniej zachować się pod tą bramką. W pierwszej połowie myślę, że mieliśmy jeszcze przynajmniej ze trzy bardzo dobre sytuacje, gdzie bramka strzelona w pierwszej połowie myślę, że dodałaby nam wiatru w żagle i byłoby łatwiej. Tak, przeciwnik bardzo umiejętnie się bronił. Później około 60. minuty, to co trener powiedział, już dłużej utrzymywali się przy piłce. My waliliśmy głową w mur, mieliśmy jeszcze piłkę meczową, żeby ten mecz zremisować. Nie udało się. Trochę żal. Przyszło mnóstwo kibiców i na pewno z tego miejsca obiecuję, że w każdym meczu będziemy walczyć. Mam nadzieję, że zdobywać punkty w Lubawie, bo tutaj zawsze był ciężki teren. Jedziemy teraz do Ornety i zrobimy wszystko, żeby te 3 punkty zdobyć dla Lubawy. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania ze strony mediów? Jeżeli nie ma, dziękuję trenerom, dziękuję przedstawicielom mediów. Życzę powodzenia. Następne spotkanie.